Pomidory drugi rzut będziemy sadzić dopiero po niedzieli, bo zapadają mrozy. W tunelu. Jest zasiane, nie wiem co tam. Tam jest siatka. Są ogórki długie. A tutaj takie wygłodniałe, bo za gęsto w skrzynce, a to są pomidory na późniejszy sadzenie w grunt. Botwina wypryskana, sałata, już tam resztki. Taki podest styropianowy do sadzenia, żeby nie ugniatać ziemi. Tutaj są chyba dwie odmiany. Jedne atakuje jakieś choroby grzybowe, druga odmiana nie. A tu kartonowe pomidory. To są pomidory gruntowe, ale ze względu na to kartony na to, żeby chwasty nie rosły. Jeszcze tu będą wyłożone dodatkowo. Ten już jest dosyć duży, ładny. Tutaj też wyłożymy jeszcze między tą papryką a pomidorami kartony, aby pozbyć się chwastów. Kartony od wody zaś zgniją, dżownice zjedzą, nie będzie nic.